Pierwszy Uniwersytet Trzeciego Wieku w Polsce powstał pięćdziesiąt lat temu w Warszawie. Podobny w Opolu zaledwie dwa lata później. Od tego czasu sporo się zmieniło. Uniwersytetów przybyło, podobnie jak korzyści dla ich słuchaczy.
Tak naprawdę seniorzy, pomimo tego, że działają w domach dziennego pobytu, w domach seniora, w różnych takich miejscach, gdzie faktycznie seniorzy się spotykają, to tu seniorzy chcą się czegoś nauczyć.
Bo na naukę nigdy nie jest za późno, a czas emerytury to doskonały moment, żeby zrobić coś tylko dla siebie.
Jesteśmy podczas seniorady, Strzelce ma senioradę, więc wczoraj był Dzień Kultury, dzisiaj Dzień Sportu, jutro mamy Dzień Zabawy. Ale w naszym uniwersytecie się wiele dzieje, bo na przykład mamy grupę Basia i Przyjaciele, która śpiewa piosenki kresowe.
Daje to ogromnego takiego, jak to młodzież by pewnie powiedziała, powera do tego, żeby chcieć czegoś więcej jeszcze, właśnie wtedy, kiedy już się nic nie musi.
Większość uniwersytetów to stowarzyszenia lub instytucje działające przy ośrodkach kultury. Zajęcia najczęściej są bezpłatne. Samorząd województwa wspiera finansowo działania studentów.
W tym roku każdy z uniwersytetów mógł otrzymać na swoje zadania pięć tysięcy złotych, które oczywiście w zależności od potrzeb były wydawane tak, aby można było zarówno zadbać o wiedzę, ale również o ten dobrostan psychiczny.
Żeby się zapisać, wystarczą chęci i czas. Okazuje się, że nawet wiek nie ma tu wielkiego znaczenia.
Mówi się o takiej, o takiej granicy pięćdziesiąt plus, ale to wcale nie musi tak być. To nie jest tak, że jak ktoś ma mniej, to nie może się zapisać do Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Może się jak najbardziej zapisać, może być tym słuchaczem, studentem, przychodzić, korzystać, a tym samym wnosić swoje, bo to bardzo często jest tak, że ci słuchacze nawzajem wymieniają się też swoimi doświadczeniami. To jest cudowne.
Wojewódzka inauguracja roku akademickiego nie mogła obyć się bez wykładu, który nie był tylko suchą teorią. Studenci, ucząc się, jak działa mózg, wykonywali ćwiczenia pobudzające półkule mózgowe, bo pamięć trzeba trenować w każdym wieku.